Słuchajcie, no mam dla was nie lada niespodziankę, bo w Szczawnicy trwa kiermasz wielkanocny i znalazłem tutaj króliczka, wylazł gdzieś z lasu, albo nie, króliczek czy zając, króliczek oczywiście. I zapytam króliczku, co ty tu masz? Co ty tam masz?
Cukiereczki i rozdaję dzieciom po prostu. Wszystkim grzecznym dzieciom rozdaję tutaj na kiermaszu.
A, to pięknie. Króliczku, możesz nas oprowadzić po tym kiermaszu, żebyśmy mogli zobaczyć, co tutaj masz ciekawego, bo ty tu widzę, że tutaj pilnujesz tego kiermaszu też przy okazji.
Tu są same, same ciekawe rzeczy. Tutaj wyroby, proszę Państwa, wyroby mydlane zapachowe.
Chodźmy zobaczyć. Mhm. Wyroby mydlane zapachowe, proszę bardzo. Aż pachnie ładnie. Czujesz?
No, ja czuję właśnie, czuję.
Tak, bardzo fajne, rzeczywiście. I tutaj dodatkowo są różne takie świąteczne dodatki do tych mydełek. No pięknie. Dobra, to idziemy dalej.
Tutaj można coś sobie przegryźć, proszę zobaczyć. Taki baranek na przykład.
No. Wow, ale baranka to chyba lepiej nie zjadać.
<laughs> Chyba lepiej nie.
A króliczki jadają baranki?
Króliczki właśnie nie jadają baranków, ale takie na przykład jajeczko.
No oczywiście, raczej odwrotnie może.
Gdzie jest jakaś marcheweczka? Tam jest jakaś, tam są moi bracia tu na soczku.
A, no jest, wygląda jak marchewka. Króliczku, ale popatrzcie, popatrzcie, jakie tutaj są fajne panie, które to nam przygotowały. Powiedzcie coś o sobie, słuchajcie. Koło gospodyń w Jaworkach. Dzień dobry, dzień dobry. No to bardzo nam miło.
Mamy dzisiaj, oprócz tych rzeczy, które widać, czyli chrzan z jajkiem i baranki chlebowe, to mamy też taką święconkę tradycyjną, czyli to, co się święci maślance, o właśnie.
Aha. O, wow, i żureczek, i w ogóle, no dzieje się.
I żurek też na ciepło, więc zapraszamy serdecznie.
Dobra, słuchajcie, jak jesteście gdzieś w okolicy Szczawnicy, no to naprawdę przybywajcie. Popatrzcie, jakie też fajne dziewczyny.
Akurat pora obiadowa, więc...
Tak, akurat pora obiadowa. Bardzo dziękuję. Króliczku, gdzie jesteś? Tu.
Tutaj, tutaj.
Dobra, teraz co my tu mamy?
Następne są jakieś stroiczki, takie można sobie zakupić na stolik wielkanocny. I następne baranki i jakieś różne inne wypieki.
Baranki.
Tu nawet można smalczyk zjeść z chlebusiem. A ja słyszę moje koleżanki, bo tam są moje koleżanki z firmy Animaniak i prowadzą takie warsztaty dla dzieci.
Tak. A tak. Jak się nazywa firma?
Animaniak.
O, fajnie.
I prowadzimy warsztaty właśnie dla dzieci, mogą pisanki różne i tak dalej tutaj sobie pokolorować, zrobić. Także dzieciom też się nie będzie nudzić, jak tu przyjdą. Tam, o, zobaczymy za chwilę dojdziemy.
O, rzeczywiście, rzeczywiście. Tutaj mamy też jakieś, no przeróżne rzeczy. Dzień dobry.
Pisaneczki.
Opa, tutaj mamy szkołę podstawową numer 2 księdza profesora Tischnera. Pamiętamy go, świętej pamięci. A tu?
O, a tutaj takie piękne Kieciki. Ja już tu czuję z daleka takie super kołacze, takie na ciepło można tu zjeść. Pachną normalnie na całym tutaj jarmarku.
Aha, ale tu jest świątecznie pięknie.
Ale super są. I tutaj są moje koleżanki z firmy Animaniak.
Aha.
I proszę zobaczyć, jakie dzieci piękne robią plastyczne rzeczy.
Aha, i widzę, że one są tutaj zajęte przy dzieciach, to nie będziemy im przeszkadzać, ale
Pomachajcie, dziewczyny!
Dobrze, dobrze, jeszcze tutaj te kołacze mamy, a widzę, że kołacze mają wzięcie. To takie też towarzyskie miejsce do spotkań widzę mieszkańców Szczawnicy jest, prawda?
Tak, tak, tak. Super, można tu porozmawiać, wszystko sobie siąść.
Króliczku, a możesz porozmawiać z jakimiś uczestnikami tych warsztatów?
Jak wam się dzieci podobają warsztaty, co? Super?
Super, tak.
Robią, są zajęte chyba pracą. Takie są skupione. Chcesz cukiereczka?
Tak. Zapraszaj. Dziękuję bardzo.
Co nam jeszcze pokażesz, króliczku, fajnego?
No i tu są dalej, proszę Państwa, proszę zobaczyć. <gasps> Tutaj są moje, ja jestem taka sama, proszę zobaczyć.
A no tak, to jest twoja rodzina.
Tak, to jest moja rodzina.
Też króliczki.
Tu znowu kurczaczki, baranek.
Dzień dobry. Tak, ale tu mnóstwo jest fajnych rzeczy. Dziękujemy. O. Dobrze.
Jajeczka znowu. Tutaj są takie piękne wyroby.
Znowu a jakie ładne, kolorowe. Mhm.
Piękne
Co my tu jeszcze w Szczawnicy mamy fajnego? O, jajeczka takie i kolorowe. O, i proszę bardzo.
serwetki. Na stół wielkanocny można.
Pięknie. A państwo skąd, panie skąd przyjechały?
Ze Szczawnicy Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych.
A, Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych. Widzisz, króliczku?
Te dwa stragany tutaj są.
A, no tak, to widać, jakie tutaj piękne i serwety, i to wszystko jest ręcznie robione, proszę państwa. Także jak do Szczawnicy wpadniecie, albo jesteście w Szczawnicy.
Zdrojowa 2.
O, proszę bardzo. Zdrojowa 2, no tak.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy bardzo.
Popatrz tutaj. O, jaka ładna króliczka. O, widzisz?
Lila, tu! Popatrz na mamę, tu!
Modnie ubrana. A to chyba pewnie prezeski takie wnuczki. Wydarzone jak ona.
Tak.
O, tu jakie ładne stoisko też, prawda, króliczku?
Tak, stroiki, znowu jakieś ciasteczka. Jest naprawdę dużo różnych pyszności.
Ciasteczka. Tak.
Cały jarmark po prostu pachnie takim.
I tu widzę, że ciasteczka prosto z oddziału Związku Podhalan w Szczawnicy.
I co? Dziękuję.
Króliczku, bardzo Ci dziękuję za tą wycieczkę po Szczawnicy. To co, zaprośmy tutaj na ten piękny jarmark.
Zapraszamy oczywiście. Tu tak pięknie pachnie, jest tak kolorowo, szkoda, jakbyście tutaj nie byli.
Tak.
Jeszcze przyjdźcie z dziećmi, bo pamiętajcie, że firma Animaniak tam robi warsztaty dla dzieci. Także zapraszamy.
A powiedz jeszcze coś, Króliczku, o firmie Animaniak. Skąd jesteście?
Z Nowego Sącza.
A, to nie tak daleko. Ale pozdrawiamy w takim razie przy okazji mieszkańców Nowego Sącza.
Pozdrawiamy i przychodźcie, przyjeżdżajcie na jarmark wszyscy.
Tak. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo. Dziękuję, Króliczku, za pomoc.
Dzięki.